Wspaniała pogoda, przepiękny obiekt i ogromna ilość uczestników. Tak w kilku słowach można określić tegoroczny piętnasty mityng lekkoatletyczny z okazji uchwalenia Konstytucji trzeciego maja oraz wstąpienia Polski do Unii Europejskiej. O szczegółach mówi dyrektor działdowskiego mosiru Grzegorz Kaszubski.
Przepiękny meeting, niesamowita ilość startujących. Dziś na pewno padnie rekord ilości startujących. Zawodnicy naprawdę już wytrenowani. Klasa sportowa to już naprawdę nie są początkujący lekkoatleci. Dziś gościem honorowym jest pan Szymon Ziółkowski, wspaniały młociarz reprezentacji polskiej. On zdobywał złoty medal Igrzysk Olimpijskich oraz dwa medale Mistrzostw Świata złote. Proszę Państwa, no dopisało wszystko, dopisała frekwencja, dopisała piękna pogoda, dojechał mistrz, jest piękna impreza. Bardzo serdecznie wszystkim dziękuję za pomoc w przeprowadzaniu, w przeprowadzeniu tej przepięknej imprezy na również pięknym stadionie działdowskim.
W ubiegłym roku mityng nie odbył się z powodu remontu stadionu, jednak w tym roku jedna z największych imprez sportowych w naszym mieście udała się znakomicie. Dopisali zarówno zawodnicy, jak i kibice. Nie zabrakło również wielkiej gwiazdy polskiego sportu. W tym roku odwiedził nas mistrz olimpijski Szymon Ziółkowski.
Bardzo dobrze takie imprezy się odbywają. Im więcej takich imprez, tym lepiej, bo tylko z wielkiej liczby osób startujących możemy potem liczyć na gwiazdy, które będziemy oklaskiwać podczas Igrzysk Olimpijskich czy Mistrzostw Świata. Super obiekt tutaj w Działdowie, bardzo dobrze jest wykorzystywany. Do tego bardzo dobra okazja, bo dzisiaj piętnasta rocznica wstąpienia Polski do Unii Europejskiej, więc tym bardziej fajnie spędzić ten czas na sportowo. Przywieźliśmy ze sobą z Poznania fantastyczną pogodę, więc tylko cieszyć się lekkoatletyką.
Odbyło się wiele dyscyplin sportowych, począwszy od biegu ku słońcu, w którym udział brały dzieci, przez biegi na różnych dystansach, pchnięcie kulą czy skok w dal. Działdowski mityng lekkoatletyczny z okazji uchwalenia Konstytucji trzeciego maja w Działdowie cieszy się niesłabnącą popularnością. Świadczy o tym frekwencja zarówno na płycie stadionu, jak i na trybunach.
Ola Szeplińska, pięć dziesięć.